Te cele są skatalogowane, tam między innymi jest zakaz dyskryminacji, wykluczenia społecznego itd. Wyjaśnię to na przykładzie. Dotychczas jeszcze traktat lizboński nie jest ratyfikowany, nie wszedł w życie u nas. Polska się sprzeciwia legalizacji małżeństw jednopłciowych. Unia Europejska, różne jej organy na nas naciskają, tam zwracają nam uwagę, że to jest nieładnie, że myśmy tego, że hamujemy pewne procesy i tak, ale to my tam przyjmujemy to do wiadomości, ale blokujemy to. Otóż po ratyfikacji traktatu lizbońskiego obowiązywałby nas już ten zapis, że państwa członkowskie muszą powstrzymać się przed każdym działaniem, które mogłoby zagrozić, nie żeby zagrażało, mogłoby zagrozić urzeczywistnieniu celów Unii Europejskiej. To znaczy, że nie moglibyśmy już tego dalej blokować. A jeżeli byśmy próbowali blokować, to decyzja władz polskich mogłaby zostać zastąpiona orzeczeniem Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu, którego orzeczenia mają charakter źródeł prawa w Unii Europejskiej na podstawie właśnie traktatu lizbońskiego. To znaczy, że z tego zapisu wynika co? Że właściwie pod tym pretekstem, że jakieś działanie państwa mogłoby zagrozić urzeczywistnieniu celów Unii Europejskiej, niezależnie od zakresu kompetencji przekazanych, można każde państwo zmusić do pożądanych bądź niepożądanych działań. Bo kto może decydować o tym, co mogłoby zagrozić urzeczywistnieniu celów Unii Europejskiej? Oczywiście nie żadne państwo członkowskie, tylko władze Unii, bo one są odpowiedzialne za realizację celów Unii Europejskiej. W ten sposób suwerenność państwowa byłaby systematycznie wypłukiwana z państw członkowskich i jedynym suwerenem tak naprawdę zostawałaby Unia Europejska jako nowe państwo, te struktury władzy Unii Europejskiej. Proszę Państwa, ale nie do końca. Ale nie do końca, ponieważ państwa członkowskie, zgodnie z zapisami Traktatu Lizbońskiego, mają prawo wystąpienia z Unii Europejskiej, więc tak całkiem ubezwłasnowolnione nie są. I traktat nakreśla pewne procedury. Mianowicie państwo członkowskie, jeśli chce wystąpić z Unii Europejskiej, to występuje z takim wnioskiem.
Pisze podanie jednym słowem. I rozpoczynają się negocjacje nad warunkami jego wystąpienia z Unii. W ogóle warto tutaj pewne takie historyczne analogie przypomnieć, bo one pokazują, one zaświadczają o pewnym nastawieniu. Jak wiadomo, federalną strukturę mają Stany Zjednoczone. I w konstytucji Stanów Zjednoczonych każdy stan też ma prawo wystąpienia z Unii. Oczywiście musi tam procedury dopełnić i tak dalej. I kiedy w XIX wieku grupa Stanów Południowych, wypełniwszy wszystkie procedury, ogłosiła wystąpienie z Unii, to prezydent Lincoln posłał wojsko, żeby im wybiło z głowy takie pomysły. I z powodzeniem, jak wiemy, z tego wynika wniosek, że ratowanie Unii jest zawsze moralnie wyżej oceniane niż rozbijanie Unii. I z tą świadomością możemy już spokojnie teraz rozpatrywać te procedury. Otóż jeżeli państwo członkowskie chce wystąpić z Unii, to pisze podanie i rozpoczynają się negocjacje na temat warunków jego wystąpienia. Jak się rozpoczynają negocjacje, to mamy dwie możliwości. Albo zakończą się porozumieniem, albo nie. No bo mogą się nie zakończyć porozumieniem. Ale powiedzmy, że się zakończyły porozumieniem, no to wtedy to porozumienie jest przedstawiane do zatwierdzenia Radzie Europejskiej i Parlamentowi Europejskiemu. I znowu mamy dwie możliwości. Albo zatwierdzą, albo nie zatwierdzą. Ale powiedzmy, że zatwierdzili. No to państwo występuje z Unii i tyle. I już nie jest członkiem. Natomiast co się dzieje, kiedy albo negocjacje nie doprowadziły do porozumienia, albo nawet doprowadziły, ale porozumienie to nie zostało zatwierdzone. Wtedy takie państwo też może wystąpić z Unii Europejskiej, ale dopiero po 2 latach. I nie wiedzielibyśmy, po co te 2 lata oczekiwania, gdyby nie jeszcze jedna instytucja zapisana w traktacie lizbońskim, mianowicie zasada solidarności. Zasada solidarności. Zasada solidarności przypomina nam starą, poczciwą doktrynę Breżniewa. Otóż, jak Państwo pamiętacie, w 1968 roku Leonid Breżniew sformułował doktrynę ograniczonej suwerenności państw socjalistycznych.
Ta doktryna głosiła, że państwa socjalistyczne są oczywiście niepodległe, no ktoś by w to wątpił, ale przede wszystkim są socjalistyczne. Więc jeżeli socjalizm w jakimś państwie bratnim jest zagrożony, to wtedy inne państwa socjalistyczne powinny, a nawet, znaczy nie tylko mają prawo, ale nawet powinny udzielić temu państwu bratniej pomocy. Najlepiej wojskowej, bo nic tak nie sprzyja socjalizmowi jak pomoc wojskowa. To my też doskonale wiemy. I rzeczywiście w 1968 roku doktryna Breżniewa doczekała się praktycznej realizacji. 5 państw Układu Warszawskiego wkroczyło do Czechosłowacji i usunęło zagrożenie dla ustroju socjalistycznego. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że przeprowadziło tam zmianę rządu na taki, który już socjalizmowi nie zagrażał. W traktacie lizbońskim o socjalizmie oczywiście nie ma ani słowa. Ale nie tylko socjalizm może być zagrożony. Co jeszcze może być zagrożone? No, demokracja może być zagrożona. Więc jeżeli demokracja jest zagrożona, to Unia Europejska też może to zagrożenie usunąć, również dzięki pomocy wojskowej. No dobrze, ale skąd wiemy, że demokracja jest zagrożona? Skąd mamy taką pewność, że akurat coś takiego ma miejsce? No, przecież najlepszym dowodem na to, że demokracja jest zagrożona, to jest ten wniosek o wystąpienie z Unii. No, to od razu widać, że z demokracją jest coś tam nie w porządku. I te 2 lata teraz lepiej rozumiemy, po co są te 2 lata? Po to, żeby usunąć zagrożenie dla demokracji. W jaki sposób? No w taki sposób, że poprzez realizację zasady solidarności doprowadzimy do zmiany rządu, który już demokracji zagrażał nie będzie. A skąd będziemy wiedzieli, że on już demokracji nie zagraża? No stąd, że pierwszą czynnością, jaką ten rząd wykona, będzie wycofanie tego wniosku o wystąpienie z Unii Europejskiej. W ten sposób nabieramy niezachwianej pewności, że demokracji w tym państwie nic już nie zagraża. I to są te, proszę Państwa, i to są te uniwersalne następstwa ratyfikacji traktatu lizbońskiego, czy wejścia, wprowadzenia go w życie bez procedury ratyfikacyjnej, bo i taka możliwość istnieje. Także widzimy, że Unia Europejska jest przedsięwzięciem poważnym. Jest przedsięwzięciem poważnym, wielowątkowym.
Bo również jest nie tylko eksperymentem politycznym, ale jest również eksperymentem ekonomicznym i jest również eksperymentem ideologicznym. Ale ja o tych dwóch aspektach, ekonomicznym i ideologicznym, już nie będę mówił, żeby nie przedłużać swojego wystąpienia. Jeśli Państwa te aspekty interesują, to chętnie wrócimy do nich, ale tymczasem bardzo Państwu dziękuję za uwagę i oddaję Państwu głos. Dziękuję bardzo.